Czy Willow, czy Willow był? Solo, bo Herios się nie odzywa. Willow był z kimś. Więc czemu nie? Czemu nie powtórzyć? Wymowna cisza. Lecimy. Dragon, siemano.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Remember to check the whiteboard for help. There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
No to chcę znaleźć przeklęty itemek. Czemu, czemu nie? To może mi się bardzo pomóc. Opłacić. Nie myśl, duszku, że nie słyszałem tego rzutu. To pytanie, gdzie on był? Piwnica? Czy może pokój na końcu? Chyba piwnia. Aha! Coś poza tym? Pozytywka. Daj mi jeszcze kość, będę cały happy. No, z kością są czasem problemy.
Nie ma. Nigdzie mi się w oczy nie rzuciła. Na aucie? Też nie. No, może jeszcze spotkam. Ale no. Przejrzałem... O! <laughs> Jest! Mówiłem, że nie będę na siłę szukać, skoro mm, tak na szybko przeglądnąłem cały dom. E, dobra, ciul, zrobimy tak. Mogłem latarkę zostawić na miejscu. Czasem zostawiam, czasem nie. Orby? Czy to, czy to jest... Orb, jest orb, okej. Czy ja słyszałem... Wait a minute. Nie to. To. Dobrze, już myślałem, że słyszałem drzwi na górze. Kamera. To nie kamera. Wait, gdzie kamera? Tu jest kamera. Coś takiego? Nuda. <laughs> Witam, <laughs> cześć. Orby. Ale to zawsze mogą być fake orby. Docy? Daj mi doca. Wiem, że tam jesteś. Nie? Przyniosę więcej sprzętu.
No, czym, czym dłużej jestem bez latarki, tym dla mnie gorzej. Dwie puszki rzucone. Ciekawe. Are you here? Are you close? Where are you? How old are you? Krzyżyk. Łap się, krzyżyk. Are you close? Are you here? Co z tym krzy... Widziałem doca. Co z tym krzyżykiem? Are you close? Are you here? Are you friendly? What is your age? What do you want? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are, are you close? Where are you? No. Łapię, ale tak, tak, tak mocno nieudolnie łapię. Ej, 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 ty coś walisz podwójnymi akcjami. Ale dobra, wyjdźmy. Ta czwórka albo mimik. Ogarnięcie ich nie powinno być trudne, ale może kosztować trochę czasu. Bo, bo jeśli jest mimik, to, to mi ewentualnie brakuje. Zaraz. Dobra, nie będzie już mimika, nieważne. Czyli tylko ta, ta czwórka. Świeczka sól. Który z nich wcześniej huntuje? Joka i Rajczu wcześniej huntują. Jeśli się spełni odpowiednie warunki do, do, dodatkowe.
Jeszcze myślę, mam powyżej pięćdziesięciu sanity. Aparat na, aparat na dole, aparat na dole. O. Co to było? Nie ma hunta. Co to było? On chyba wdepnął sól, tak? Tak. E, plus I M F-ka zapip-, zapika, zapipka, bo coś zrobił. To wyglądało tak, że niby jakiś hunt przerwany. Dobra, po co tu przychodzę? Mnie, te, mnie tutaj komputerek teraz nie interesuje. W sumie hunt by się przydał. Zaraz użyjmy pozytywki. Nawet wiem, jaki sposób. To się... To może mi czasem udać się zrobić zdjęcie ducha. Łączymy pozytywkę, zostawimy ją tutaj. Duch po-, powinien tu przyjść. Cyknę zdjęcie. No wiadomo, rozpocznie się hunt. Ale może, może zdjęcie zaskoczy. Plus na huncie mogę się czegoś dowiedzieć o duchu. No właściwie zobaczyć, czy to nie jest Raiju. Tylko tyle. Ewentualnie Yokaja można też na huncie sprawdzić. Ten do-, domek ma, jest do tego stworzony. Ghost Event?
Dawaj zdjęcie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Cześć. Ile? Dwie gwiazdki, no dobra. W sumie... Pff, tutaj z góry schodów pewnie te, też bym tutaj dwie gwiazdki zarobił. Uuu, let's go. Szybkie. W sensie, o, zrobię jeszcze lepiej. Wniosę tu włączone latarki. W sensie włączone latarki na podłodze te- też powinny, powinny na niego wpływać. Czy to tylko włączone latarki w ręce? Nie pamiętam. Mówimy o Rajczu oczywiście. Smacznego. Myślę, dwie mu wystarczą. Czekam na Hunta. Chyba długo nie będziemy czekać. Ewentualnie pozytywka. No. Trzy. Dwa. Jeden. Zero. Zaraz, zaraz. On mnie huntował. Byłem na dole, poszedłem do góry. E, może czasem Yokai?
Duszek! Duszek! Duszek, czy mnie słyszysz? Duszek! Halo, Duszek! Duszek! Okej, słyszysz mnie, czy nie jesteś okajem? Było szybkie, ale no chwilę na dole spacerował. Od razu, pierw poszedł do piwnicy i od razu tu przyszedł. Jokaj by mnie z takiego daleka nie usłyszał, ale no mógł tu przyjść przypadkiem. Można spróbować jeszcze raz to zrobić. Bo e, psz, no, psz, jak co w przypadku tego testu nie należy ufać na sto procent, trzeba go najlepiej powtarzać. To teraz tu się nie opłaca mi chować. Jest szansa, że on tu przyjdzie i tak. Mógł sobie spamiętać, że tam byłem. No, dawaj Hunta. Zeszłym razem nie czekaliśmy tak strasznie długo. Ja mam tu wo- wolne miejsce jakimś cudem? Nie. Jeśli mogę się wycofać za auto i do niego nawoływać. On maksymalnie wejdzie tutaj gdzieś. Nie będzie tam daleko szedł. To będzie jeszcze lepszy test. Solo. No dawaj, bo pozytywki użyję.
On, on idzie do tej pozytywki, się zbliża. Za daleko był, nie, wywo- nie wywołało to hunta. Uuu, nieźle, duszku. Czyli jesteś serio coś przygłuchawy. Dziękuję. Duszek! Poszedł tam. Spamiętał, że tam byłem. Duszek! Dobra, nie, nie, nie. Ty, ty, ty mnie normalnie słyszysz. A, koniec. Dobra, nie ma opcji, że to jest yokai. Słyszy mnie bardzo dobrze. Ra- Rajczu też raczej to nie jest. Nie był jakiś wyjątkowo szybki. Banshee Ray? Hmm, ja, jak tą dwójkę ogarnąć? E, siemanko, Shana. O, siemanko, Monster. E, dzięki za followa. I Yokai robi pewną charakterystyczną rzecz. Zamyka nagle wszystkie drzwi w domu. Tak, tak, tak o, czaska wszystkimi drzwiami. Zamyka je. Na raz. Dzięki temu zjada nam sanity. Zgodnie z jego opisem. No.
No, tu się ewidentnie trafiła pierwsza rozgrywka. W sensie, tak jak na początku mówiłem, może być łatwe do ogarnięcia te duchy, ale długie. Ostatni smacz. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. To, to też nie jest Rajczu. To, to za wolne to to. Yokai mnie słyszy, no to Banshee albo, albo Yurei. Wydaje, że Banshee, bo Jurek do tego czasu myślę by trzasnął tymi drzwiami. Łyknę Sanity. Łyknę Sanity, łyknę. I teraz jest Sanity potrzebny. Teraz idziemy do piwnicy obserwować zachowanie. Której uzamknięte. So, sorry, musiałem. Nie wiem. No szczerze? No mniej niż trzydzieści minut. To na pewno. Kto wie, czy to nie jest ostatnia mapa, w sensie... W sensie, no, no też mam swoje obowiązki, tak? O, duszek. David Thomas, hello. Wow. Okej. Okay. I, I mean... Wow? Idę jeszcze po e, para, mikrofon paraboliczny, bo w sumie sobie przypomniałem, że Banshee na mikrofonie parabolicznym zostawia unikalny dźwięk. Tylko to, to jest... Czasem może to długo zająć. Może go wcale nie dostać, mimo że to jest Banshee. Ale po prostu no, jedziemy, jedziemy wszelkimi możliwymi sposobami, aby ogarnąć tego ducha.
Speak to me. Give me a sign. What do you want? Speak to me. Do it. Hello? To, to nie ten dźwięk. Chociaż zaraz. To, to jest... Uuu, chwila, bo... To mógł być ten dźwięk. Bo ja słyszałem te unikalne dźwięki Banshee w przypadku mm, żeńskiej postaci. A jak to jest w przypadku mężczyzny? Ha! To mógł być ten dźwięk. To był na pewno, mi się wydaje, na pewno on. Nie jesteś szybki. Ty mnie słyszałeś. Ty nie trzaskasz drzwiami, więc dostaję to. Speak to me, come on. Do it. David Thomas. Where are you? David? David? Czy ty tu jesteś jeszcze? Are you here? Give me a sign. Uh-oh. Tak. To, to jest Banshee. Znowu słyszałem taki, taki, nie wiem czy, nie wiem czy to słychać, jak to słychać na streamie, ale to jest bankowo Banshee. Znowu, znowu ten dźwięk walnęła. Walnął. Walnęła Banshee, walnął David. Walnął duch. No, niestety. Ale, ale myślę, ten pierwszy dźwięk było słychać.
<laughs> Nie, jestem, jestem niestworzony do takich rzeczy. A co? Absolutnie. No, uwaga, przekonajmy się. Tak jest!
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
dwadzieścia sześć minut. No, tak jak mówiłem, to trochę to dłużej zajmie. Było to proste, ale no dłużej zajęło. Bawienie się z tym zestawem, zestawem duchów.